Oficjalny fanklub Rainbow Dash rozpoczyna obrady. Zacznijmy od pierwszego postanowienia. Wnioskuję, żeby nadać Rainbow Dash tytuł najwspanialszego kucyka w Ponyville.
Ja też zgłaszam wniosek. Proponuję, żeby pod definicją słowa wspaniały w słowniku było zdjęcie Rainbow Dash.
Sprzeciw! Myślę, że słowo wspaniały jest oklepane. Ona zasługuje na coś lepszego. Wnioskuję, żeby nazwać ją najbardziej zdumiewającym kucykiem.
Zdumiewającym? Więc tylko na to cię stać? Wnioskuję, żebyśmy nazwali ją najcudowniejsza.
Zachwycająca!
Niezwykła!
Genialna!
Olśniewająca!
A może super ekstra odlotowa?
No tak, podoba mi się.
Kto popiera nazwanie Rainbow Dash najbardziej super, ultra, ekstra i coś tam dalej odlotowym kucykiem w Ponyville, niech powie tak!
Tak!
Tajemnicza Wybawicielka.
Ha, jaki przepiękny dzień! Nic nie relaksuje Pegaza tak bardzo, jak tarzanie się w chmurkach. Pomocy! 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 Widzę, że mój relaks musi poczekać. Jestem Rainbow Dash! Przybywam, by ci pomóc! Wow, co jest z tym tłumem? Dziękuję wszystkim. To naprawdę nic takiego.
Dla mnie tak! Jesteś moją bohaterką! A Rainbow Dash to naprawdę jest ktoś.
Ktoś wyjątkowy.
O nie! Coś złego dzieje się z dzieckiem! Nie wiwatuję na cześć waszej ulubionej Rainbow Dash!
Nie ma takich słów w słowniku, które opisałyby jej przewspaniałość.
Mnie kilka przychodzi do głowy.
Założę się, że skromność nie jest jednym z nich.
Nie, ale jednak jest niezwykła.
Nie obawiajcie się, gdy nieustraszona Rainbow Dash w pobliżu jest! Rainbow Dash! Rainbow Dash! Nic nie słyszę! Rainbow Dash! Rainbow Dash! Rainbow Dash! Rainbow Dash! Rainbow Dash! Rainbow Dash! Rainbow Dash!
Nazwijcie mnie matołkiem, ale chyba Rainbow Dash woda sodowa uderzyła do głowy.
Możesz mieć rację, Matołku. A potem rzuciłam się do studni. Wiedziałam, że jest tam niebezpiecznie, ale mnie to nie ruszało. Ryzyko to moje drugie imię. Rainbow, ryzyko, Dash! Kiedy o tym myślę, to wiem, że zachowałam się super heroicznie.
Heroicznie.
Nie tylko superheroicznie, ale też super arogancko.
Mhm.
Hej, Applejack! Chciałabyś przejść do historii jako moja przyjaciółka?
Przejść gdzie?
Ty robisz notatki?
To Rainbow Dash osobiście mnie poprosiła, żebym napisał jej autobiografię.
Autobiografię zazwyczaj sławne kucyki piszą samodzielnie.
Może w rozumieniu przeciętnego kucyka, ale jestem zbyt zajęta bohaterstwem, żeby pisać, dlatego Spike będzie moim pisarzem duchem. Spike jest duchem! Nieważne. Spike zapisuje wszystko to, co mówię. Prawda, Spike? Prawda, Spike. Mam to! W ten sposób mam więcej czasu na dokonywanie bohaterskich czynów, których nikt nie jest w stanie dokonać. Tak, to wymaga siły, a także mądrości, a czasem drzemki i dobrego obiadu. Nie każdy kucyk może być bohaterem, ale ja jestem na to gotowa.